Witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam wiatrak. Zbliża się lato, więc przyda się na warsztacie, jak i na wyjazdach. Z racji, że jest na akumulator 20V od firmy Parkside. Mamy tu 3-letnią gwarancję. Akumulator jest bez baterii, bez ładowarki. Oczywiście wszystko mamy. Jest to model PVA 20-Li A1. Regulacja kąta 120 stopni. Czas pracy mamy tu dwie na 2 Ah, 7,5 godziny na pierwszym biegu, na drugim biegu 3,5 godziny, więc jest to według mnie bardzo zadowalający czas pracy. Jak mamy zapakowany tak, w zestawie mamy oczywiście instrukcję. Regulacja pochylenia jest dokładnie w 120 stopniach, 8 pozycji, ale tak naprawdę tych pozycji mamy więcej, bo możemy sobie regulować dosłownie w każdej płaszczyźnie. Fajny uchwyt, naprawdę tu ma taki, że możemy sobie łatwo przenosić z baterią dwójeczką, która jest rekomendowana. Naprawdę i tak długi, długi czas pracy jest na tym akumulatorze, mimo że to jest tylko dwójka. Bardzo jest dobrze wyważony. Możemy sobie go zaczepić tak na ścianie i ustawić na siebie. Bardzo fajne rozwiązanie, jak i również powiesić, bo mamy haczyk i ustawiamy sobie w takiej pozycji. Mamy też nadmuch na siebie. Akurat ja sobie tu dokleiłem takie podkładki, żeby wibracja, minimalne dźwięki żadne się nie przenosiły i żeby tak sobie po prostu gładko szurał, bo inaczej mamy tu takie podstawki, jak widać, takie wyżłobienia. To jest taki dodatek, o tak powiem. Wiatrak ma dwa biegi. Pierwszy bieg, drugi bieg. Sprawdzimy sobie głośność oczywiście miernikiem. A jeszcze coś o specyfikacji Wam powiem. Mamy tu pierwszy bieg, jest to 1400 obrotów na minutę, drugi bieg 2100 i średnica wirnika 180 mm, liczba łopatek 3, jak widać. I do tego średnica całkowita tutaj jest to 230 mm. Czas pracy już Wam pokazuję. Czas pracy mamy na baterii 2 Ah, bieg pierwszy 7,5 godziny, czwórka 15 godzin i 8 Ah to jest aż 30 godzin na biegu pierwszym, <laughs> więc naprawdę jest to zadowalający według mnie wynik jako taki przenośny warsztatowy wiatrak. Czas pracy na stopniu drugim 2 Ah 3,5 godziny, czwórka 7, 8 Ah mamy tu 14 godzin, więc no naprawdę według mnie to jest bardzo dobry i zadowalający wynik. Sprawdźmy sobie tak poziom hałasu z odległości na przykład metra. Przytrzymujemy bieg pierwszy, 53 dB. No mamy taką odległość 70 cm około. Drugi bieg już jest głośniej. 61 dB, tak. Jak ja mówię, wiadomo, ta wartość wzrasta. To zobaczcie, że to nie jest wcale aż tak głośno.
Ale już jest to słyszalne, tak Wam powiem, na biegu drugim. Na biegu pierwszym jest bardzo komfortowo, cicho. I już Wam pokazuję, jak on sobie tu to powietrze przedmuchuje. Bierzemy sobie papier, żeby Wam zaprezentować. Naprawdę tu takie jest no, prowizoryczne, ale jak Wam to inaczej zdemonstrować. Bieg pierwszy to jest taki delikatny podmuch. Taki super schłodzenie na warsztat, tak z metra, 2 metrów jest to wystarczające. Bieg drugi. Tu już mamy troszeczkę mocniej, jak widzicie, ale jest też głośniej. Ale na tą średnicę, szczerze mówiąc, powiem Wam, że ja jestem zadowolony z tego, jak on dmucha, bo spodziewałem się gorszej mocy, ale według mnie jest super, będzie na warsztacie się u mnie sprawdzał. Mogę go polecić szczerze, z czystym sumieniem, bo powiem Wam, że zakupiłem też taki malutki, zobaczcie, czyli tego wyłączymy sobie niepotrzebnie, taki, no i średnica tu jest, nie wiem, 18, no widzicie, jest to trochę mniejszy, ale ten jest słaby, naprawdę słabiutko dmucha. W porównaniu do tego, to ten nie ma w ogóle podlotu, jest on na 230 V i 15 watów. I on ledwo co, powiem wam, na drugim biegu go mam włączonego i jego nie czuć prawie w ogóle, ledwo co. A ten Parkside nawet na pierwszym biegu już dla mnie ma naprawdę fajny podmuch i naprawdę ja go kupiłem akurat za 80 zł, ponieważ opakowanie było odpakowane, sprzęt był prawdopodobnie ze wzrotu, ale powiem Wam, że szok. Dla mnie to jest szok, bo spodziewałem się naprawdę po tamtym czarnym wiatraku względem tego, że będzie też tak słabo dmuchał, ale nie. Tu jest naprawdę dobrze i mogę Wam go polecić. Drugi bieg. 0. Bierzemy baterię czwórkę. I w ogóle teraz też fajna promocja była na tę baterię. Chyba nadal jest. Jak dzisiaj Wam wrzucę ten film wieczorem, to bateria 99 zł z aplikacją, maksymalnie możecie kupić dwie. Produkcja jest tych baterii 08 2023. Są to nowe baterie, nowe modele, czyli macie po wciśnięciu zostaje światło, a względem starszych modeli to światełko musieliście przytrzymać. Było dokładnie tak jak w DeWalcie, że musicie trzymać, bo inaczej zgaśnie. Trzymamy i gaśnie. To jest trochę irytujące, bo nieraz sobie zasłonicie rękawicą i nie widzicie, a to jest o tyle dobre, że widać cały czas, nie? Dobra, a więc widzowie, to na tyle. Dzisiaj krótki, szybki test. Chciałem Wam go pokazać i naprawdę, no według mnie to jest genialny zakup na lato. I naprawdę nawet nie na lato, bo musicie jakiś odciąg dymu sobie zrobić, gdzieś was coś lutujecie, to z odległości sobie tu postawicie, tu lutujecie, on zasysa Wam pięknie powietrze.
I naprawdę możliwość różnych tutaj stopni położenia go, to mnie zaskoczyło. Naprawdę mogę sobie go zamocować gdzieś tu na górze i ustawiacie sobie jak chcecie, w którą stronę chcecie i możecie go sobie też zabrać gdzie chcecie. To jest po prostu genialny sprzęt. A zobaczymy pod baterią ósemką. Jestem ciekaw w sumie. Jeszcze tylko. No, powiem Wam, że na baterii 8 czuć, że ma trochę więcej mocy. Jak zresztą, tak powiem Wam, w tych wszystkich sprzętach między dwójką a ósemką jest różnica, ale jeszcze raz szybko. Nie, dużej różnicy nie ma, delikatna jest, ale to wiadomo z racji pojemności ogniw. Na drugim biegu trochę dłużej. Jeszcze raz przepniemy. To tak, trochę ma większe obroty. Nie jestem w stanie tu zmierzyć tych obrotów, musiałem go rozkręcać i również mieć miernik obrotów, którego jeszcze nie posiadam, ale może się w taki zaopatrzę. No więc tak, jeszcze czwórkę sobie podepniemy. Tak, na czwórce już też ma naprawdę bardzo dobrą prędkość. Jeszcze Wam pokażę tutaj, o, mam siateczkę. No, jest naprawdę dobrze. I poleciała. To dziękuję Wam za obejrzenie i zapraszam na inne filmy. Jak i zaraz będę miał dla Was do przetestowania taki tu sprzęt. I oczywiście nie zapomniałem o nagrodzie konkursowej w kolejnym filmie, który Wam może jutro wstawię. Będzie to sobota, wieczór. Powiem Wam, jakie zasady obowiązują, żeby tą wkrętarkę wygrać. Jest to zestaw z akumulatorem, ładowarką, bitami i będzie ona dla Was. Za to, że osiągnęliśmy 1000 subskrypcji. Taki mały gest z mojej strony i dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć, hej!